Wczoraj był Dzień Ojca. Składaliśmy sobie życzenia. Wielu z Was ma fajnych ojców. Super. Ale wielu też z nas ma niefajnych ojców. Ojców, których nie było, którzy bili, którzy pili, którzy uciekali, którzy upokarzali. I tu chciałbym Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz i zdaję sobie z tego sprawę, że wielu z Was może tego nie zrozumieć. Ale to nie ojciec wybierał nas, ale my wybraliśmy ojca. Ta myśl diametralnie zmienia sposób patrzenia na naszego ojca. Bo jeżeli to nie ojciec wybrał mnie, a ja wybrałem ojca, to czego ja od tego ojca chciałem, że go wybrałem? Mój ojciec pił, bił, uciekał i upokarzał. Kiedy bił, nauczył mnie być twardym. Kiedy uciekał, nauczył mnie być samotnym. Kiedy upokarzał, nauczył mnie szanować siebie. To nie ojciec wybrał mnie, że tego mnie nauczy w taki sposób, tylko ja wybrałem ojca, żeby się tego nauczyć. Możemy mówić o naszych ojcach, że są dobrzy albo źli, ale jest to tylko koncept dobra i zła. Nic innego. Koncept przynależny tylko i wyłącznie do ludzi. Patrząc z poziomu wygody, oczekiwań, zawsze ktoś będzie zły, zawsze ktoś będzie dobry, ale nasze oczekiwania nie mają nic wspólnego z tym, czego mamy na tym świecie się nauczyć i nie mają nic wspólnego z tym, co dostaliśmy od naszych ojców tylko i wyłącznie dlatego, że ich wybraliśmy po to, żeby nas tego nauczyli. Dzisiaj mógłbym zastanawiać się, dlaczego mnie wybrał mój 5-letni syn. Nie wiem.
Nie wiem, bo to on mnie wybrał, a nie ja jego. On kiedyś się o tym dowie. On kiedyś to zrozumie. Mam nadzieję, że i wy zrozumiecie, że wszystko musiało być tak, jak było. Bo jakby było inaczej, to by było, a nie było. Więc kiedy będziesz próbować swojego niewygodnego ojca włożyć w koncept dobra i zła, zastanów się, czemu, dlaczego wybrałeś lub wybrałaś sobie takiego ojca, a nie innego.